Słuchajcie, jeszcze taka sprawa. Chciałbym, żebyście wchodzili, znaczy weszli, to jeszcze nie subskrybuje kanału, może Wam przypadnie do gustu. Też od niedawna subskrybuję. Byście wchodzili do przyjaciółki Izy. Wcześniej kanał miał nazwę Bella. Też fajne z różnych wycieczek, różne też opowiadania. Może Was zainteresuje kanał. Także wpadajcie do przyjaciółki. Ja link dam w opisie. Także z serca zapraszam Was, kochani, na jej kanał. Piękna krowa. Hej kochani, kończę trening. Myślę, że w środę przyjdzie paczka. Powiem Wam tak, może to będzie magnes neodymowy, może jakiś wykrywacz, może coś innego, nie wiem. Będziecie oglądać. To zobaczycie, co sobie sprawiłem. <laughs> Zrobię Wam taką zachętę, żebyście chcieli bardziej odwiedzać moje filmy. Kurczę, powiem Wam, że tu jest jeszcze wszystko mokre. No szkoda mi tego atlasu. Stoi jeszcze we wodzie, no co prawda już małe bajorko. Ale fakt, no stoi i niszczeje. Tutaj cała ta szlaka jest jeszcze mokrutka, działka cała mokra. Dzisiaj znowu wody dolało. Zasłoniłem tam reklamę tego atlasu, bo Wam za chwilę coś opowiem o tym atlasie. Cenę, tam minusy. Ze światłem, bo się strasznie ciemno zrobiło po tym deszczu. Słuchajcie, za atlas z przesyłką dałem chyba 1000 zł. Jakoś w 2013 albo 2014 roku go sobie kupiłem. Nie wziąłem atlasu za duże pieniądze. Przepraszam, że sapę, ale jestem na treningu. Także jeżeli ktoś ma jakieś problemy z tym, no to niech nie ogląda, albo wyłączy głos. I ten. Nie przeznaczałem dużych pieniędzy, dlatego że sami widzicie, stoi we wodzie. Warunki atmosferyczne zimą, wiadomo jakie są, mróz, później jak jest zmiana, znaczy różnica temperatur, to tutaj potem się wszystko na tej blasze skrapla, cała woda i to wszystko jest po prostu zalane. Ale dobra, przeznaczyłem tyle pieniędzy. Powiem Wam tak, no żeby dobry atlas kupić, to pewno trzeba co najmniej 3000 już w górę cisnąć.
Zobaczcie, pierwsza wada, luzy, straszne luzy. Tutaj na tym ramieniu, co możemy robić rozpiętki czy klatę wyciskać. Tu jest luz, tu jest chyba łożysko nawet i na tej tulei tam w tym łożysku ten. Drugie tutaj. To jest też całe ramię do wyciskania klaty, bo można robić rozpiętki i wyciskać. Zobaczcie. Tutaj też w tej tulei. Zobaczcie, jak to chodzi. No ale cóż, no to za takie pieniądze. Z tyłu co? Mamy 10 bloczków. Chyba 45 kg obciążenie. Tutaj niby te dźwignie co są, to ma robić razy 2, no to niby 90 kg ma być odczuwalne. No ale chyba raczej tego nie ma. Tu taki worek daję, żeby woda jakby się lała. No wiecie, no tak jest w garażu, pajączyn. No ale co zrobić? Jeśli chodzi tak. A, no jeszcze tu mamy luz na wyciskanie do nóg. Zobaczcie, jak to wszystko chodzi. I powiem wam, w tamtym roku, jakoś o tej porze wymieniłem linkę. Całą linkę wymieniłem, bo szczeliła. Od klaty chyba szczeliła linka. Jakoś wyciskałem wtedy, szczeliła. To trzeba przyznać, że wytrzymała te 5 czy tam 6 lat w takich warunkach ciężkich, no to trzeba przyznać. No za tą linkę jakoś 100 zł dałem. Gościu mi dorobił tutaj u mnie w mieście. Także myślę, że cena jest dobra, bo takie linki chodzą od chyba 150 zł w górę. To jest oryginalne, tylko końcówki są wiadomo dorabiane, no to powiem tak. Triceps, nogi, plecy. Bardzo dobrze się na tym atlasie robi. Klatę też można nawet sobie fajnie rozgrzać przed treningiem i też dobić. Także tutaj no nie jest źle. No bez tego powiem wam, no trening bym teraz kiedyś ćwiczyłem bez atlasu, bo tak jak mówię, jakieś 3 lata bez tego atlasu tutaj w tym garażu ćwiczyłem. No może nie, no 2 lata. Bo tutaj chyba zacząłem, no dobra, niech będzie 3 lata, no. 3-4 lata chyba, bo ja tutaj zacząłem w 2010 ćwiczyć, ale dobra, mniejsza z tym. No to powiem wam, że teraz sobie nie wyobrażam treningu bez tego atlasu. Jest fajne uzupełnienie. Można świetnie nogi rozgrzać przed przysiadami, dobić sobie też elegancko te nogi. Triceps fajnie wchodzi.
Plecki też można jakoś tutaj fajnie porozgrzewać, podobijać. Także powiem wam, no teraz bym nie wyobrażał sobie tego treningu bez tego atlasu. I jak mi się ta linka zerwała, no to powiem wam, że nawet tutaj nie przyjeżdżałem, no bo nie było po co, kurczę, no bo już tego triceps mi odpadał. Aha, jeszcze bicepsa też można fajnie sobie dopompować. Też. Jest fajna sprawa. No i powiem wam, no, że ciężko bez tego atlasu. Jak się tak człowiek przyzwyczai, te tricepsy, to wszystko, to jest fajne właśnie uzupełnienie, fajny dodatek, fajne ćwiczenia. No i jest całkiem inaczej niż same ćwiczenia na ławeczkach, nie? No, zawsze coś można zrobić innego. No, sami wiecie jak jest, no to tyle. I tak jak mówię, no to są największe wady, to właśnie te luzy. No ale wiecie, no za takie pieniądze, ale plus to właśnie tak jak mówię, ten tricepsik, bicepsik, tutaj plecki, no i ta klata. Idzie na tym zrobić. Troszkę te luzy mogą być tutaj uciążliwe przy rozpiętkach, ale do tricepsu czy do nóg to nie ma znaczenia, bo tutaj ciągniemy za tą linkę tricepsa czy plecy. Dobra, nie będę, kochani, już przedłużał. Także wchodźcie na kanał do Izy. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia.